A ja na tym telefonie mam rozmowę jakąś starą, nie wiem, co to w ogóle za Facebook, jest z Guciem. Gucio w 2015 roku mi odpisał, napisałem tak: Hej Witek, mógłbyś w skrócie powiedzieć, jak działa ta książka? Kosztuje ona bowiem sporo pieniędzy, to znaczy ta metoda. I to ja napisałem. I Witek odpisał: oczyszczasz swój organizm, toksyny w nim zawarte powodują trądzik. On opisuje, jak tych toksyn się pozbyć, jest to dość skomplikowany proces. Jaka rozmowa! Co jest? 2015. Nie wiedziałem, że na tym telefonie mam taką rozmowę. Ej, jeszcze mam rozmowę z Gimperem. <laughs> Napisałem do Gimpera w 2015 roku takie coś. Siema Gimper, jeśli można, to podeślij to na grupie albo nawet i na Facebooku. Chcemy wybudować plac Nivea w Żardowie. To jest chyba jakaś ankieta, żeby głosował. Ale wstyd. I tutaj jeszcze z jakąś Martyną pisałem w 2014. Nie, ja nie pisałem takich rzeczy. Pisałem do typiary w 2014 takie coś. Zakochałem się w pani na lanie, co zrobić? I ona napisała, ciężka sprawa. I ja na to, nie wiem, co zrobić, ma pani jakiś pomysł? I ona, niestety. A może dałaby się pani zaprosić do restauracji? I ona napisała, niekoniecznie. 2014. Bo to w ogóle jest jakieś inne konto na Facebooku.